Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z G T A na kanale. Dzisiaj akurat Vice City. Dzisiaj będziemy ratownikiem medycznym. Już sobie... Nie, nie tu. Tutaj chyba. Więc tutaj teraz muszę tam pojechać. Tu gdzieś podeszło pojechać. Jestem profesjonalnym karetkarzem. Trochę głośno to jest. Dobra, tutaj gdzieś ten gość jest. Ej, to z drugiej strony. Chyba. Tak, to z drugiej strony miasta. Jeszcze mam minutę. Kurde, tak ciężko się tu karetką skręca. Mega tragedia. Już prędzej... Nie no, mocna ta karetka chłopie. Dobra, dzisiaj więcej chyba osób na tej drodze zabiję niż uratuję. Tak myślę. O, co ten gościu? Jak? A, B. Zabiłem, dobra, nieważne. A, bo później do szpitala będę musiał jechać. Chyba. No mocna jest szczerze ta karetka, że jeszcze, jeszcze tam wytrzyma, wytrzyma. Prawdopodobnie będę ten, robić live'a na TikToku w jakiś dzień, rozdam wszystkie nagrody do car parking, tak jak mówiłem. Piszcie komentarze pod filmami. O kurde, mam jedną gwiazdkę. Karetkarzem jestem. Panie policjancie, ja jestem karetkarzem. Nie mogę mieć. O kurde, tu się nie da wjechać. Tak, tam, dobra, tutaj jest wjazd. Dobra, i tak jeszcze mam dwie minuty, więc... Tutaj. Dobra, tutaj gdzieś. Ten gość jest. Muszę uważać. O kurde. No nie, no co to jest? Rozjechałem go przez przypadek. Nieważne. Dobra, to zaraz do kolejnego. Jedziemy. Dobra, teraz ostrożnie, teraz już wiem. Wy, wyciągnę wnioski i muszę się zatrzymać. Podjadę, to się zatrzymuję po prostu. Chodź, gościu. Teraz muszę jechać do szpitala. Dobra. Dobra. Do szpitala teraz ją trzeba zawieźć. Tutaj między się da. Dobra, tutaj jadę.
Dobra, tu jest szpital. Kurde, mi już karetka dziwnie. Dobra, nieważne, dam radę. Nie mogę tak go złapać. Tak mam dużo czasu już. Dobra, uda się. No, kogoś rozjechałem. Dobra. Nie rozjechałem kogoś. Dobra, teraz trzeba zmienić karetkę. Bo tragedia u nas. Misja. Dobra. Staram się teraz jakoś dobrze pojechać. Nie rozwalić tej karetki jakoś. Dobra, staram się szybciej sobie jeździć. No przecież karetkowiczem jestem tam. No chłopie, weź jedź. Ja sygnał włączyć. A, dobra. Dobrze, że to zobaczyłem. No i teraz tak jadę. Dobra, tu gdzieś ten gość jest. Chodź. Gdzie on wsiadł? Dobra, wiem gdzie jechać. Chociaż to pojedę tą samą stroną, mam dużo czasu. Więc... No, przed chwilą teraz minutę za to. Zdążę teraz też. Czemu oni się zatrzymują, a nie cofają? Co oni robią? Nic. Już jestem blisko szpitala. Więc tutaj. No to blisko już gdzieś jest. Tutaj sobie skręcę. O kurde, nie tak? Dobra, tutaj. A co to serduszko robi? Jakieś zbiera? Chyba nic. No nie. Pali, pali się karetka, pali się karetka. O kurde. Ale wybombiło karetkę. Już to serce sobie podniosę. Nie wiem, co ono daje. Aha, leczy mnie, dobra. O, kasę jeszcze mam trochę.
Nowa karetka. No nie wiem, tutaj taki przypadek niefajny bardzo. Dobra, było, minęło. Aha, bo ja wcześniej nie włączyłem tego. To nieważne. Dobra, a, sygnał. Dobra. Dopóki się karetka nie będzie dymić albo coś, to jest okej. Dobra, tu na końcu ulicy. Tutaj skręcę sobie. To jest plaża, czyli znowu na plaży. Czemu oni się zatrzymują? Tu nie przejadę raczej. Przejadę? No, spróbuję. O, no bez kitu. Ja raz kiedyś jak nad morzem polskim byłem, to niby paralotnia wpadła do morza i też karetka na plaży przyjeżdżała. Ale ostatecznie chyba było, że pani się coś pomyliła, jakaś tam dzwoniła. No szybko wsiadaj, szybko wsiadaj. Teraz do szpitala. Nie no, myślę, że zdążyłem cztery i pół minuty, to się jakoś nie będę spieszyć, chociaż trzeba, trzeba się spieszyć. Już, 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 już. Kurde, myślałem, że tam skręcę sobie. Kurde, kogoś przejechałem chyba, albo to się krwawi chyba, ta pacjentka. Więc nie wiem, czy zdążę, ale zdążę raczej.
Nie, ten P C T mam downa jakiegoś, czemu on się nie zatrzyma? Dobra, tu już jest szpital. Tu już kojarzę uliczkę, to już na pewno szpital. Dobra, teraz na spokojnie. Mam dużo czasu. Ty to jakiś gościu z bronią biegnie? Nie. Co on, co, co te boty robią w ogóle? Dobra. Co, te po dwóch gości mam jechać? Dwóch naraz? No posrało ich. Nie dam rady dwóch naraz. Dobra, jadę po tego na prawo. Mało czasu jest, mało czasu jest. Kurde. Nie tak. Źle pojechałem. Czekajcie chwilę. Sorry za to. Szybko. Teraz do szpitala? Nie, no jak do szpitala? Nie, nie będę jechać. Po drugiego jeszcze muszę jechać. Dobra, bo jeszcze jak tego wezmę, to jeszcze czas dostanę dodatkowy, więc jest trochę luzu. Dobra, teraz tylko prosto muszę jechać. Już, już blisko jestem. To samo miejsce co wcześniej. Tam jest. Już myśl- ona nie skręca, już tak myślałem. Jestem ten? Dobra, muszę podjechać trochę. Dawaj gościu, dawaj, szybko wchodź. A, zdążę. Trzy minuty. Mam. To raczej luz. Nie mogę kasować jakoś.
Piszcie też, jaką grę byście chcieli, ale ja już tam mam pomysł w sumie. Jakieś gry, bo raczej to nie będzie trudne, żeby grę znaleźć, ale piszcie tam, co chcecie. Chyba Brawl Starsa nie będę rzeczy wrzucać, bo już nie chce mi się w to grać. Już te buffisy dodali, to już mi się nie chce w to grać. Już bez sensu trochę. A te buffsy już miały rok temu być ponad dodane. Nie, to dwa lata temu już dawno miało być. To było planowane dwa lata temu. Pamiętam. Z podcastu. Już twórcy o jakichś buffsach mówili, w końcu to dodali, ale ja już nie gram to. Bardzo rzadko. Już nie mam takiego fanu z tej gry i mi się nie chce w to po prostu grać. Już za nudne to jest. Dobra, tutaj skręcam. Po trzech teraz muszę jechać. Ale to raczej dam radę, bo za każdego i tak mi doda czas. Najpierw po tego pojadę. Bo tam później dwa są obok siebie. To i tak bez różnicy po kogo pojadę, ale nie byłoby sensu na przykład jechać po tego na lewo. Później po tego na prawo i później tego na całkiem na lewo. To by było w ogóle bez sensu. Więc po tego jadę i od razu po tamtych dwóch. No raczej dam radę. Zobaczymy, który level się uda zrobić. No nie no! Od początku muszę. Aj. Hmm. No i piszcie też, czy byście chcieli ten G T A San Andreas dookoła mapy i kolejną część, bo myślę, że nawet tamta fajna była i że ciekawa była, bo sam jak to oglądałem, to ciekawe było, mimo że wiedziałem w sumie, co tam się stanie, bo sam w tę grę, więc wiedziałem już, co tam będzie, ale nawet się ciekawie oglądałem, więc myślę, że dla was, którzy nie oglądaliście tego odcinka, to polecam obejrzeć, bo on był nawet ciekawy.
Dobra. Dobra, tutaj. Jadę, jadę do szpitala teraz. Kurde, gdzie ja jadę? No tak nie zajadę. Bo tędy to w ogóle na inną wyspę, więc tędy nie mogę. Muszę cofać teraz. Dobra. I teraz do szpitala. No myślę jeszcze jedna misja i powoli będziemy kończyć odcinek, bo już chwilę trwa. Myślę, że z dwadzieścia minut już jest. No może nie dwadzieścia, ale szesnaście gdzieś będzie. No, odcinek dwadzieścia minut raczej są ok. Myślę. Dobra, już no, minutę. Co tu się wydarzyło? Jakim cudem? Karetka mi nagle wybuchła. O co tu? Co tu się stało? Co się wydarzyło? Aha, teraz nie mogę zobaczyć. Raczej. Co tam się wydarzyło? No nie mogę, bo tego nie ma. Dobra, jedna misja jeszcze zrobimy. Nie wiem, no dziwna sytuacja. Nie wiem, że karetka mi wybucha jak jechałem. Też możliwe, że gdzieś walnąłem i ona mi już dymiała, ja tylko po prostu nie zauważyłem, jak akurat wybuchło, bo już się paliło. No i to jest pierwszy lub drugi odcinek z Daily, jak na razie. To raczej będę w dwójce tylko robić te daily, tak myślę. Z tego Rocket League jest mi ciężko nagrywać trochę. Nie ma za bardzo kiedy, więc na ra- raczej daily będzie tylko na dwójce. I tak jak mówię, gdzieś myślę tak koło świąt to zrobimy sobie tego live'a na TikToku i nagrodę z Car Parking wam po prostu rozdam, które już były do wygrania. Tam, bo jak napisaliście komentarz pod filmem, to dało się wygrać coś po prostu, no i później będę wybierać z każdego filmu po jedną osobę, która napisała komentarz, to tam nie będzie raczej trudne do wybrania.
No i tam te prezenty to są i tak raczej się domyśleć jakieś auta za darmo, kasę jakieś, coś takiego. O, teraz to szybka misja była akurat. No, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Widzowie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Wiecie, na Instagrama i TikToka, którego teraz widzicie na ekranie. Łap, no, komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Piszcie komentarze, jak chcecie wygrać. No, do jutra. Siema.